Siema, ostatnio nagrywaliśmy Dodge'a Challengera i w komentarzach jeden rabin powiedział tak, a drugi rabin powiedział nie. A dzisiaj nagrywamy E czterdzieści sześć Coupe.
W przeciwieństwie do Dodge'a, który ostatnio nagrywaliśmy, ten samochód jest w stanie idealnym, ponieważ właściciel Dodge'a stresował się bardzo wszystkim parkowaniem, mówił, że ciężko się parkuje, ciężko się mieści. Tutaj nie ma w ogóle tego problemu. Samochód jest mniejszy i jest w takim stanie lakierniczym, że kiedy o cokolwiek nim przerysujemy, no to się po prostu tym nie przejmujemy i jedziemy dalej.
Tam, tam jest krzesło.
Natomiast to, co to auto łączy z Dodge'em, to jest nadwozie coupé i to, że jest mokrym snem wszystkich nastolatków.
Dokładnie tak, a mówiąc już całkiem poważnie, to jest tutaj rocznik dwa tysiące drugi, czyli jest to przedlift. Można go poznać no, głównie po kształcie kierunkowskazu, bo od polifta się różni trochę niewiele. A samochód w wersji coupe był produkowany w latach dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące siedem. W ogóle samochód y, uzyskaliśmy do nagrania od naszego widza, tego samego, który dał nam zieloną borę. I jeżeli chcecie, żeby wasz samochód pojawił się w naszym filmie, możecie napisać do nas na maila, który pojawia się teraz na przedniej szybie B M W oraz w opisie filmu. Jest to kontakt kropka draze małpa gmail kropka com i zachęcamy was do pisania.
B M W, które wam dzisiaj pokazujemy, to nie jest pierwsze lepsze E czterdzieści sześć, tylko to jest prawdziwe, prawilne E czterdzieści sześć. I można to poznać od razu po podejściu do tego samochodu, właściwie z którejkolwiek strony, ponieważ zrobię teraz mały tour po cechach, po których możemy poznać prawilne E czterdzieści sześć. Tutaj szczelina się rozjechała bardzo, lampa jest cofnięta bardzo w stronę maski i błotnika. Z tej strony y, kierunkowskaz lata. No, prawdopodobnie mógłbym go wyjąć stąd. Y, tutaj brakuje kratki w zderzaku. Tutaj mamy y, wypryski małe korozji. Generalnie cały ten błotnik jest pomalowany chyba jakimś pędzlem. No i mógłbym tak kontynuować, myślę, że jeszcze przez dziesięć minut. Ale ja jestem fanem, kiedy samochód jest właśnie w takim gruzowatym stanie i można po prostu go absolutnie nie szanować. Ale to jest trochę takie skrzywienie, ale ma to sens, żeby... Tylko nie wrzucaj tego znowu do filmu. <laughs> Ale właściciel, który kupił ten samochód niedawno, ma trochę inne zdanie na temat takich poglądów i chce doprowadzić ten samochód do stanu idealnego. Bardzo mu w tym kibicuję. Dobrze, że są ludzie, którzy też chcą tak trzymać takie stare samochody, które inni by potraktowali jak gruzy. Tutaj miejmy nadzieję, że się uda doprowadzić do jakiegoś lepszego stanu. Jeżeli się to uda, no to zapraszamy na film, w którym pokażemy, jak samochód wygląda po renowacji.
Ale z takich rzeczy, które mi się bardzo podobają tutaj, to jest ta listwa chromowana dookoła tej szyby i chromowana klamka. To bardzo fajnie leży i fajnie się komponuje z czarnym lakierem i czarną szybą tutaj. Jeszcze wam powiem, czym jest coupe, bo akurat obok coupe stoimy. Po polsku wam się to może źle tłumaczyć, ale już uwaga, czytam. Coupe w języku francuskim oznacza ucięty i dobrze pasuje do tego dwudrzwiowego sportowego typu auta. Klasyczne coupe ma dwubryłowe zamknięte nadwozie i jedną parę drzwi.
Jakby się ktoś zastanawiał, czym jest coupe, no to jest to po prostu mniej praktyczny sedan, który nie ma drzwi z tyłu, ale Za to nie za bardzo jest bardziej sportowy, tylko na taki wygląda. No ale trzeba przyznać, że wygląda kozacko.
To tak poza tym jeszcze tam, tam B M W jak B M W, ale my tu mamy lepsze rzeczy. Na przykład tam leży piła. A wiesz, czemu tam leży? Bo piła. A tył jest po prostu prawie taki sam jak w sedanie, jak nie po prostu taki sam. Widzimy, że Niemcy kochali Polskę i to już wiemy od wielu lat, więc nawet tutaj flagę Polski dali taką. No i tyle.
I to w dwóch różnych kolorach.
No tak, bo to jest stara Polska, to jest nowa.
No.
Tu wam tylko powiem, że umawialiśmy się z Pawłem na nagrywanie i Paweł mówi, że no, no ale auto jeszcze nie jest do końca zrobione i jest na takich stalówkach, wygląda trochę jak gruz, ale nie powiedział, że to są ładne stalówki. To są serio ładne stalówki, mi się podobają. Ja myślałem, że to będą takie, wiecie, czarne, zgnite, nie? To są ładne.
Jak Krzychu mówi czarne zgnite, to możesz zrobić zbliżenie na stalówki w mojej Vectrze.
Ty, dobra, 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 dobra. To się dalej nagrywa, tak? Mhm. Opony są rocznik dwadzieścia dwa. Przypominam, żyjemy aktualnie w dwudziestym piątym. Trzy lata. Tego się nie spodziewałem.
No ja też się nie spodziewałem. W sumie auto jest mniejszym gruzem niż, niż właściciel to opowiadał. Przechodząc do bagażnika, widzimy, że właściciel lubi robić dużo huku. Bagażnik jest o pojemności nieco ponad czterysta litrów, ale jak się tak na niego patrzy, to wygląda na całkiem pojemny, szczególnie jak na to, jakie to jest nadwozie. Naprawdę głęboko tam da się wszystko wsadzić, da się dosyć długie przedmioty wozić. Ta pojemność nie jest jakaś zatrważająco duża, no może on jest po prostu trochę niższy, nie wiem. Generalnie jak tak tutaj stoję i, i patrzę na niego, to wydaje się całkiem pojemny.
Tutaj w bagażniku, jeszcze z takich bajerów, mamy taki otworek, otworek. Jak sobie tego potworka, otworka otworzymy, to jest zmieniareczka na płyt C D. Normalnie. Tutaj nawet mamy całkiem dużo różnych płyt C D i możemy sobie je tam, no, zmieniać po prostu, co nie? Jeszcze z fajnych miejsc w bagażniku to mamy taką półeczkę na narzędzia. Niestety narzędzi brak, bo ludzie to kradną, gubią i w ogóle zbierają. No jak się kupuje używane auto, to ich często nie ma. A są całkiem drogie. Tak, i rozpoczynamy nowy kanał Draże Urbeksiarze. Będziemy chodzić po takich oto miejscach i wbijać sobie szkło w nogę. Normalnie powiedziałbym wam, że pod maską znajduje się dwulitrowy silnik benzynowy, który ma sto czterdzieści trzy konie mechaniczne, ale ponieważ jest to B M W, to powiem wam inaczej. Znajduje się tutaj silnik N czterdzieści dwa B dwadzieścia i macie wiedzieć. <laughs> Bo prawda jest taka, że nawet jak się szuka informacji o tym aucie, to nie, nie sprawdzi, że to jest dwa zero, tylko to jest trzysta osiemnaście i. Jak już wcześniej wspomniałem, mocy mamy tutaj sto czterdzieści trzy konie, a momentu obrotowego mamy dwieście newta przy trzech tysiącach siedemset pięćdziesiąt obrotów.
Ja standardowo nie wspomnę nic o danych technicznych, ale za to wspomnę o tym, Jakie rzeczy tutaj mi się kojarzą z moim Oplem Corsą, ponieważ mamy w tym samym miejscu akumulator i mamy tak samo bardzo dużo miejsca, co pokazuje nam, że mógł tu być jeszcze dużo większy silnik. Ale coś, co zawsze mi się w B M kach podobało, to że silnik ze skrzynią jest w zdecydowanej większości cofnięty za przednią oś, przez co jest bardzo fajny rozkład masy. W ogóle ta przednia oś też jest mocno wysunięta do przodu. Jak się spojrzy na to auto od boku, to widać, że te przednie koła są bardzo do przodu samochodu wysunięte. No nie musi na nie iść żaden napęd, więc to wynika właśnie z tego. Ale fajne to jest.
A co do usterek w tym silniku, to w ogóle ciężko jakiekolwiek znaleźć. Ale to nie z tego powodu, że jest jakiś super awaryjny albo super bezawaryjny. Problem jest taki, że jak prawdziwego B M-iarza zapytasz o awaryjność jego silnika, to ci powie, że nie, nie, nie ma, nie, nic tu się nie dzieje. To jest najlepszy motor. Nawet jednego takiego znałem, co kiedyś piliśmy sobie kawkę i on mówi, że o, odkąd kupiłem moje E czterdzieści sześć, no to w zasadzie nic tam nie robię. No trzy lata je mam, jedyne co robiłem, to wymieniałem uszczelkę pod głowicą, dwa razy rozrząd i tam uszczelniacze zaworowe, a poza tym totalnie nic się nie dzieje. No ale trochę poszukałem i się dowiedziałem, tutaj w tym silniku tak naprawdę jakichś poważnych awarii nie ma. Jest tutaj problem z napinaczem rozrządu, jest problem z zmiennymi fazami rozrządu, to jest Valvetronic problematyczny. No i jak założysz słabej jakości instalację L P G, no to możesz za chwilę robić U P G, czyli uszczelkę pod głowicą. No i chyba tyle, no nic więcej mi się nie udało znaleźć. Poza tym to jest całkiem sensowna jednostka, która ma raczej dobre opinie i tak naprawdę większość awarii w tych jednostkach polega na tym, że one są dość dobrze zrobione i skomplikowane, a polscy Janusze mechaniki naprawiają je nie wiedząc co robią, no i potem tak się to kończy, że są uszkodzone. No trudno. Fajny ten budyneczek taki. O, tu komuś gacie spadły, tak? Nie, to jest papa z dachu. <laughs> Że komuś gacie wystrzeliło przez okno. Przechodząc płynnie teraz do ocen, zaczniemy sobie od oceny awaryjności. I ocena awaryjności no, w takim pojeździe, no myślę, że to jest jeden z takich ciekawszych silników. Może nie ma jakoś super dużo mocy, w zamian za to jest w miarę bezawaryjny, opinie ma niezłe, sama buda i w ogóle auto, jak widać, w ogóle tego jeździ bardzo dużo po drogach, są to stare auta, więc też nie mogą być jakoś bardzo awaryjne. Plus jeszcze w Polsce, wiadomo, przy, no, przy tym, co się teraz dzieje z E czterdzieści sześć w Polsce, to widać, że jakoś jeszcze żyją. Także moim zdaniem awaryjność bym dał na takie trzy.
Tak, ale kiedy już przechodzimy do ocen, to chcielibyśmy Wam przedstawić, wprowadziliśmy taki nowy feature do naszych filmów i są to takie naklejeczki, na które będziemy pisać wszystkie oceny, wszystkie statystyki pojazdu i będziemy dawać te naklejki naszym widzom pod maskę i każdy samochód, który oceniliśmy, będzie miał taką naklejkę ze swoimi statystykami pod maską, także kiedy mechanik będzie sobie naprawiał ten samochód, to będzie mógł widzieć, yy, czy samochód jest bezpieczny, ekologiczny i tak dalej.
Wprowadziliśmy jeszcze taki mały feature w naszych filmach. Mamy naklejki i oprócz tych, które widzieliście już wcześniej, które są pod maskę, mamy jeszcze naklejki, które będą Na samochody, które nagrywaliśmy. I tak jak właśnie te B M W nagrywaliśmy i one już taką naklejkę dostało. Ale ponieważ to jest wyrafinowany samochód i właściciel nie lubi prostoty, to tu <laughs> zaznaczył, że nie lubi prostoty, więc jest tak prosto na trzydzieści procent, czyli idealnie. I też możesz taką zyskać, wystarczy napisać na tego maila, którego wcześniej pokazywaliśmy.
<laughs> Grzybowość w tym aucie to powinna być ocena minus dziesięć.
Ale no właśnie niekoniecznie. Czuję, że w moich okolicach często spotykam dziadków właśnie we cztery sześć jeżdżących. Jest takich kilka, także jeżdżą też dziadki takimi autami.
Okej, ale jak dziadek takim autem jeździ, to on jest po prostu młody duchem, także dajmy średnią zero i myślę, że to jest uczciwa ocena.
Tak, no myślę, że średnia zero. Zanim jeszcze wejdziemy do środka, to wam pokażę, że fotel ma ręcznie regulowaną długość siedziska.
W ogóle w bagażniku była zmiarka na płytę, a tutaj mamy wejście na kasetę. Ciekawe, czy to są jakieś dwie różne wersje, czy tak po prostu było, mogłeś sobie wybrać, czy chcesz mieć płytę, czy kasetę.
Tak można było mieć i to jest w ogóle fajna opcja, bo moim zdaniem kasety są lepsze.
No, to zdecydowanie.
Wnętrze E czterdzieści sześć to jest takie bardzo mocno skupione w ogóle na kierowcy i widać, że to jest bardziej przychylone w naszą stronę. W ogóle ta deska jest całkiem ładna i także Niemcy potrafią czasami zrobić ładną deskę. Pomiędzy kratkami możemy sobie jeszcze dodatkowo regulować temperaturę, możemy je zamykać, to wiadomo. Niżej mamy radyjko na kasety, super sprawa, i automatyczną klimatyzację jednostrefową. Schowek na rzeczy wszelakie.
Na klamkę.
Tak. Kolejny schowek, który się nie zamyka, bo mamy tutaj wsadzone do gniazda taki jakiś fikuśny port U S B. No i tutaj w tym miejscu są szyby. Niestety jedna jest trochę urwana, więc jest utrudniona. <laughs> Dobra.
Tak. Szyba jest trudna. W ogóle podoba mi się, że w tym miejscu są szyby. Ja tu nie widzę żadnej szyby, ale dobra.
To, to był profesjonalny opis. A teraz tak, a teraz powiem tak byle jak. W tym miejscu są włączniki szyb. <laughs>
Możesz sobie włączyć i wyłączyć szybę. Klikasz i nie masz szyby.
Dobra, to teraz powiem jeszcze bardziej byle jak. W tym miejscu są przyciski do otwierania szyb, do opuszczania i podnoszenia. Jeden jest urwany, ale co z tego, jak chyba działa. Skrzynia, jak widać, jest automatyczna w tym pięknym pojeździe. Mamy panel do sterowania światłami i taki fajny schowek.
Sprzeczność w tym aucie jest na bardzo niskim poziomie, ponieważ tutaj się wszystko ze sobą zgadza. Mamy sportową sylwetkę, młodego kierowcę, dużo huków w bagażniku i pod bagażnikiem. Stan taki lekko gruzowaty. No jedyne co, mógłby to być trochę mocniejszy silnik, a dlatego sprzeczność oceniamy na jeden punkt.
Ja się nie do końca zgodzę z tym, że to wnętrze jest takie super ładne. Ono jest ładniejsze niż w Volkswagenie, ale w sumie jakby ten samochód był trochę starszy, no to okej, to można jeszcze mu to wybaczyć, że to jest taki stary design, ale on nie jest aż taki znowu stary, a wszystko tu jest takie trochę jakby plastikowe, tak zauważyłem to, chociaż i tak mi się tu bardzo podoba przez to, że jest tak wszystko skierowane do kierowcy i w ogóle te zegary są całkiem spoko i ten kształt całej tej konsoli to jest fajne. Ale no i co jeszcze brakuje mi tutaj, żeby to było bardziej czarne, bo jest trochę za jasne tutaj wszystko. No ale to pewnie zależało od wersji.
Ja też kilka razy w ogóle jechałem już różnymi E cztery sześć i zawsze mi się podobają w nich fotele. One są tak wygodne, te fotele.
Ale to prawda, tutaj jak się siedzi, to jest naprawdę.
To jest... Siedzi się w nich super.
Jeszcze jak się to siedzisko przedłuży, naprawdę super.
Jeszcze z plusów, jakie mamy w E cztery sześć jeszcze, to są, tak jak Igor wspominał, całkiem ładne zegary. One są w porządku. Późniejsze B M W, ja nie wiem, czy oni nagle zapomnieli, jak się robi zegary, ale jak sobie zobaczycie B M W późniejsze niż E cztery sześć, to one są obrzydliwe. No chyba że te nowe. W tych nowych znowu są w miarę ładne. A więc ekologia w tym pojeździe, jak widać tutaj, jest cudowna. No więc takie sześć. Udało mi się tu siąść, no nic dziwnego. Ale poszedłem tylko i wyłącznie dlatego, żeby pokazać wam, że tutaj mamy taką popielniczkę, która może służyć jako całkiem fajny schowek i w ogóle nadal działa. Yy... I taki, <laughs> ej, to, to jest w ogóle wygodne, to mi się podoba. Jest fajny taki podłokietnik z tyłu, którego możemy sobie odkryć tutaj, to i mamy dostęp do bagażnika takim metalowym włazem. Nie będziemy wchodzić do bagażnika tędy. Poza tym siedzi się wygodnie, ona jest wygodna ta kanapa. I ja dotykam może sufitu głową, to, to już jest takie... Ale dałbym radę tu siedzieć. Nie chcę tego fotela przesuwać na mnie, bo wiem, że wtedy już nie będzie mi się to podobało z tyłu. Ale przed chwilą posadziliśmy tu naszego operatora kamery, który jest trochę wyższy ode mnie, ma metr dziewięćdziesiąt. No i siedział. No ja siedziałem z przodu, miałem fotel ustawiony pode mnie i ja siedziałem wygodnie, a on mówi, że no, tragedii nie ma, ale mogłoby być lepiej.
No tylko te nogi.
No i tylko wystarczy mu trochę nogi skrócić, bo wiadomo, po co ludziom takie długie. No i można siedzieć, nie?
Uuu, ale zamruczał. No, ale ta skrzynia to tak działa całkiem zachęcająco do tego, żeby wkręcić wyżej ten silnik. Fajne są tutaj pozycje za kierownicą.
Światło masz?
Tak. No tak, nawet bym w sumie chciał, żeby trochę szybciej zmieniała te biegi, a nie zmienia. Nie wiem, czy to tak ma być. Idziemy po takiej drodze, że w sumie ciężko jest coś sprawdzić i powiedzieć o tym aucie. Generalnie jest całkiem komfortowo.
Ekonomizer fajnie działa.
Tak, <laughs> ekonomizer to nam co chwilę pokazuje dwadzieścia litrów.
Yy, jest cicho. Zawieszenie jest takie w sam raz, jeżeli chodzi o swoją twardość. A czy przyspiesza, to w sumie ciężko powiedzieć, bo do pięćdziesięciu na godzinę to moja Corsa też dobrze przyspiesza. Faktycznie wydech może mieć pewne nieszczelności, ale no, tak jak wspominaliśmy, właściciel lubi trochę huku. Mogę sobie tak po-, trochę... No, jest to taka po prostu całkiem komfortowa limuzyna, ale dobrze się też prowadząca. Jakby to nie jest, nie, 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 nie siedzimy tutaj w jakimś takim bardzo sportowym samochodzie, który, y, zachęca do tego, żeby każdy zakręt brać z maksymalną prędkością. To auto się dobrze prowadzi, ale nie traci przy tym na komforcie. No w sumie jest to to, czego się spodziewałem po tym B M W. Okej, no generalnie zachęca to auto do szybkiej jazdy, nie tak jak zielona Bora, którą testowaliśmy. Tutaj widać, że właściciel już jest trochę starszy niż jak jeździł zieloną Borą i trochę tak się chce bardziej ustatkować, ale dalej ma w sobie ten gen młodego. Dobra, nie będę tego dokańczał, ale no, <clears throat> nie ukrywam, że mi się podoba całkiem ten samochód. Nie wiem, czy mi pasuje automatycznie skrzynia biegów tutaj. Wydaje mi się, że manual dałby trochę więcej frajdy, no w sumie jak to skrzynia manualna, ale ta skrzynia też jest trochę taka jednak przymulona, no w sumie auto ma dwadzieścia lat. Yy, właściwie to <laughs> dwadzieścia kilka i jest sobie to w ogóle ciężko uświadomić, że te samochody są już takie stare. No na takiej krętej lekko drodze to przydałoby się manual. Trochę jeden samochód też wychyla na tych zakrętach, ale tak jak mówiłem, no jest to taka po prostu limuzyna, która jest lekko usportowiona. Taki samochód na co dzień do wygodnego podróżowania.
Tutaj widzimy, że Audi puszcza nam oczko, jak jedziemy, czyli chce nas poderwać. Niestety my się go brzydzimy i stąd szybko uciekamy, robiąc trochę huku w okolicy. Tak jak prawdziwy kierowca B M W, tak się powinno jeździć. Ja teraz w ogóle nie powinienem trzymać dwóch rąk na kierownicy. Broń Boże, tak nie można robić. Powinienem trzymać właśnie jedną, a drugą trzymać tu, tylko nie wiadomo po co, gdyż mamy automat. Trochę dziwnie, dlatego trzymam dwie na kierownicy, nie? A tak poza tym to w jeździe, no tak jak wspominałem, chociaż nie wiem, czy dodam do filmu. Jeżeli tego nie dodam do filmu, to wspomnę jeszcze raz, że on jest, o, nawet kierunkowskazów używam. Nie powinienem, to złe i niedobre jest. Yy, to jest taki trochę usportowiony ten samochód. Czuć jego ten sportowy, sportowy charakter tak w zakrętach. On ma bardzo fajny układ kierowniczy. Fajnie się to kładzie w tym zakręcie, ale tak wyczuwalnie. To nie jest tak, że on się wychyla i nie możemy kontrolować, co się dzieje. On ma taki właśnie swój styl jazdy. Dobra, zatrzymamy się na stopie, jak prawdziwy, porządny obywatel, a nie jakiś kierowca B M W. Włączymy kierunkowskaz i ruszamy. I sru! I łogiń.
No i pięćdziesiąt i tyle. No to kończąc jazdę ocenimy ból. I ja bym dał ból tego auta na no takie trzy punkty może, bo jest on taki trochę zrywczy, nie, nie ma tutaj jakiegoś nadwymiar komfortu. Taki, taki trzy punkty. Nie wiem, co Igor myślisz o tym.
No dokładnie, no jest dokładnie to, czego się spodziewałem, czyli jest taka usportowiona limuzyna, jest całkiem komfortowo, trzy punkty są ok.
Brakuje nam tylko jednej oceny, jest to gwiazdka bezpieczeństwo Draże Lubliniarze Quality, więc <laughs> możemy ocenić to bezpieczeństwo na, nie wiem, myślę dwa.
trzy na dwa? Mi się wydaje, że tutaj mogłoby to auto być jeszcze dużo szybsze. W sensie mogło być i dlatego to jakiś zapas sobie trzeba zostawić, jakbyśmy kiedyś takie właśnie testowali.
No mogło być dużo szybsze, no ale...
A tutaj to jest z tym automatem, to w sumie ono zachęca do szybkiej jazdy, ale mogłoby zachęcać dużo bardziej.
Aha, okej.
Ja bym dał cztery punkty za bezpieczeństwo.
Dokładnie tak, Euro N C A P w dwa tysiące pierwszym roku też mu dało cztery, więc bezpieczeństwo się zgadza, dokładnie.
Wszystko się zgadza. Pewnie też tak to oceniali.
<laughs> Myślę, że tak to właśnie stanęło dwóch majstrów i cztery. Jest kompletna. Tak to wygląda. Jestem słaby z matmy, ale gdybym miał kalkulator, to bym policzył, że to jest siedemnaście. Okej, bo, bo to jest siedemnaście, prawda? <laughs>
<laughs> No masz, masz pięć, pięć i dwanaście.
Tak jest.
No to siedemnaście. I to tyle w tym filmie o B M W E czterdzieści sześć. Moja konkluzja jest taka, że w sumie jakbym miał miejsce i pieniądze na ten samochód, to chętnie bym sobie taki kupił. Niekoniecznie w tym nadwoziu, ale myślę, że całkiem polubiłem się z tym autem.
Kompota byś kupił z tymi światłami fajnymi.
No, przejrzałeś mnie.
Aha, okej. Teraz wam się wyświetlają nasze inne filmy, które możecie zobaczyć i widzimy się w następnych materiałach w każdą sobotę o godzinie dwunastej, a my teraz idziemy wypoczywać w naszym nowym apartamencie. Siema.
Na razie.
Chciałem powiedzieć pensjonacie, ale zapomniałem słowa, które mi się teraz przypomniało. Mam nadzieję, że to jeszcze nagram.